Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie małe rakietki Scream. Zobaczcie, rakietki się prezentują w ten sposób.
W opakowaniu znajduje się 6 sztuk.
I za te 6 sztuk musimy zapłacić około tak dyszki.
Mamy tutaj taką, nie czachę, tylko taką, nie wiem, zjawę, jakiegoś ducha na środku, no i scream rakiet.
No, czekaj, może wezmę to grafiką. O, teraz. Scream Rocket.
Taka zwykła mała rakietka, nie? Jak takie.
I to jest, poczekaj, od Klaska te rakietki są. Tu macie Klaska.
No.
Zobaczcie.
Także niby wypadałoby, że będą dosyć fajne, nie?
No, takie małe bajery. No, trzeba za nie zapłacić dyszkę, nie? Więc zobaczymy, czy się opłaca. Jeżeli chodzi tutaj o gramaturę, to mamy na... Tutaj właśnie...
Nek mamy 30, nie przesuwaj, mamy 30 gram.
Czyli 5 gram na sztukę.
No.
Dzieląc przez 6 wychodzi. Kategoria F2, czyli klasa druga. No, instrukcję tutaj macie, rok produkcji 2018.
No.
No, zobaczymy, postrzelamy sobie z nich.
Mi się wydaje, że to będą pisk i huk, nie?
Piski, może jakiś crackling mały, nie?
No, zobaczymy.
Coś ten tego jest. No, jeżeli chodzi o samą długość rakiet, no to nie wiem, ile to jest, ile ta rakietka ma centymetrów, ale na pewno takie coś jak Diabolo, nie? Może JR2.
No, może nawet troszeczkę mniejsze, nie? Dobra, zapraszamy do oglądania.
No i zaczynamy test rakietek Scream. Odpala. Jestem ich ciekaw, bo tego pisku w sumie. O kurde. Nie miałem huku, ale nie wiem, czy to słyszeliście na kamerze, raczej nie. No, jak oglądacie ten filmik, ale echo tego pisku się odbijało tam, kurde, od dalszych budynków jeszcze, nie? Bardzo długo. O, jo. Czekaj, bo ostrości nie mam. Dobra. Nie wiem, co jest z tą ostrością. Nie wiem, nigdy sobie poradzić z tą kamerą. <laughs> A to się niesie, nie? To jest masakra. Halo, panie, ostrość, o, jest. Dobre. <gasps> Nie. Ej, brakowało to jeszcze takiego chociaż małego huku z cracklingiem, nie? Czekaj, tak dawaj, masz ten? To było 5, odpaliłeś?
Tu jest jeszcze jedna.
Czekaj, włączymy sobie flash, podsumujemy sobie elegancko.
Powiem ci, że
Małe rakietki, ale jak to jest mini scream rocket, to nie wiem, czego się spodziewać przy takich dużych rakietach Scream, <laughs> jakiego pisku, nie?
no mega głośno.
Bo powiem wam, że nie będziecie tego słyszeli na pewno na odcinku, ale echo tego pisku 6 razy od 6 budynków, nie?
No. Z 6 razy w różnych miejscach było, nie? No, także mega głośny pisk, naprawdę. No ten efekcik taki skromny, nie?
Taki jak Fiesta, pamiętasz tę rakietę od Triplexa, nie?
Te gwiazdki. No, coś takiego. No szkoda, że huku nie było, no ale myślę, że można wybaczyć to, nie?
Zadyszkę.
Przy takim pisku.
Fajny bajer, nie? Naprawdę fajny bajer. Myślę, tam tutaj ocenkę taką 7, 7 z plusem, bo w sumie teoretycznie można było zrobić rakietki bez tego pisku i w ogóle by one były totalnie znerfione wtedy, ale ten pisk po prostu nadrabia wszystko, nie?
No ja dam 7. No. No tak, dobra, także odpalimy jeszcze na koniec tą jedną, nie?
To ja się oddalę, zgaszę sobie tutaj flash. Możesz ją wbić w ziemię w sumie teraz. Bardzo fajny bajer według mnie. Napiszcie, jak wy oceniacie te rakietki w komentarzu. No i ostrość zgubiłem. No, ale powiem wam, że naprawdę bajer według mnie fajny, fajny.
Niezłe, nie?
No ale tak jak mówiłem, jakby do takiej dyszki brakowało tutaj jeszcze jakiegoś cracklingu takiego małego, nie? Z wybuchem.
No, no.
No, my się z wami żegnamy. Jeżeli odcinek wam się, mordeczki, spodobał, pamiętajcie, zostawiajcie łapki w górę. Napiszcie oczywiście w komentarzu, jak wy oceniacie ten wyrób pirotechniczny i czy mieliście z niego kiedyś okazję strzelać.
I trzymajcie się, siemanko.
Trzymajcie się, strzała, strzała.